Cześć, witajcie, z tej strony Artur. Słuchajcie, ja jestem tutaj przy granicy e, Korczowa. To akurat a to będę skręcał tutaj w lewo. A tutaj mamy tam na wprost. Mamy kolejkę tirów na przejście graniczne z Ukrainą. A ja jestem niedaleko. Eee, tu jadę do klienta z e, przystawką do kukurydzy, do miejscowości, kurde, zaraz zobaczę, Budzyń, Budzyń. Wcześniej byłem jeszcze, e, wczoraj, wczoraj rozładowałem sobie koło Sandomierza kosiareczkę bijakową, Samasza. Dobrze trafiłem? No, nie wiem, czy tu wjeżdżamy, czy gdzie to będzie rozładunek?
Powiem panu, że chyba tak.
Nie co? Dzień dobry!
Najlepiej będzie wjechać.
Tutaj wjechać, tak?
Tak.
A, dobra, dobra, to jedę, jadę, jadę pomalutku.
Dobra.
To już działamy. Oho. Prosto? Tak, Gdzie? <laughs> Jakoś starczy chyba miejsca, co? Starczy chyba. Aha. A. Aha. Nie, to możemy zdjąć, tylko nie wiem od której strony. Bo można od tej strony też ją zdjąć, nie?
Tak.
Dzień dobry. Nie wiem, czy od tej strony trochę krótkie widły mamy.
To co, aż dwie pan nam przywiózł?
Dwie, no.
To?
To też jest do, do tego, do klasa, tylko do starszego modelu, nie?
<laughs> No, no.
Do tego. Jakoś tam osiem osiem rok chyba to jest, nie? No.
No dobrze.
No dobra. Aha. To kurde, na granicy kolejki takie jechałem, kurde, pierwszy raz jechałem niedaleko.
Ta, a, tu
Żeby pan w
Tak, bo
kolejki, ta.
kolejce nie stanął.
No, nie, no właśnie jechałem i...
<laughs> Żeby pan...
Na Ukrainę by pan
<laughs>
Ta.
pojechał.
No, bo tu już niedaleko, nie?
Ta. A już z tym sprzętem by pan
To, to, to...
siedemset metrów do Ukrainy.
nie wrócił <laughs> z Ukrainy.
O, za, za, zabraliby, nie?
<laughs> No jak?
Nie wypuścili.
No nie ma powrotu już.
<laughs> Dobra.
co pójdzie, to już nie wraca.
Tą stronę to tylko zboże.
Ta.
Tak, Boże,
Aha, zboże.
Ta.
malina, wszystko.
Ta.
Ale, ale to jeszcze wywożą?
Zawalili nas.
Nie, teraz nie. Teraz niby nie.
Ja.
Zawalone wszystko jest, wszystkie te
Wszystko
Aha.
spichlerze.
tego się mówi, że nie.
No to jak swoje sprzedać?
No, no.
Ciężko, po marne ceny. No
O.
No.
jak żeś, bo, e,
No.
No.
po niedawno to ile pszenica?
To myśmy tu granicę blokowali.
sześćset,
Aha.
No ja.
sześćset,
O kurde.
Wszystko szło, a my, a nasze gdzie?
no przecież
No, no właśnie, to jeszcze to...
drugiego lutego to tu,
No.
O, już mi któryś tam podlał.
a to zaznaczone.
On zaznaczył, że tu już jego.
<laughs> Za, za, z, <laughs> zgaszę maszynę zaraz.
Już jego.
<laughs> O kurde. A, no dobrze. A.
To by wróciło, gdyby Były jakieś takie normalne na te nasze zboża, na uprawy, żeby było.
No.
A to te, wie pan, no, no, no drogie, no drogie, ale w stosunku do zboża to my nie mamy zysku.
Co drogie? <laughs> No, no, no ja wiem, ja wiem, no.
Nie mamy zysku, my mamy nawet
Tak.
Jak pszenica sto pięćdziesiąt, a teraz na połowę?
na minus się wychodzimy.
No.
A, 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 w, a w sklepie nic nie potaniało.
No to jak?
No nie, już podrożało.
E, chleb nie potaniał, a nawozy, o nawozy trochę, a opryski wszystko, o części byle cokolwiek do ciągnika to wszystko drogie.
Nie, nie, no nie, nie.
Dzisiaj, dzisiaj upo...
Oho. I to na swoje, na swoje, na swoją, czy na jakąś usługę jeszcze?
Nie, to dla siebie.
Dla siebie tylko, nie? I dużo hektarów na kukurydzę?
sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt, no trochę jest. No to już idzie trochę kosić, nie?
No.
No to dobrze. A maszyna już stoi gotowa praktycznie.
No.
Potem...
Dzisiaj soję.
Nie, soję jeszcze
Stoi, kosiliście?
Soję mamy.
mamy, tak.
A.
Nie mamy jeszcze dzisiaj będziemy.
I słonecznik jeszcze, to także...
O kurde, to wszystko jest. A to, to, to dużo hektarów macie?
No jest, jest, jest.
Jest, jest. Aha, no to kurde, no to tak.
No.
Zawsze gdzieś tam jechałem, ja czasami kiedyś tu byłem, już nie raz nie byłem, ale tu nie, to, tutaj już nie, jeszcze nie.
Nie, tutaj, bo to już...
Nie, bo od korbanka jakieś maszyny macie jeszcze, nie?
Już granic. Tak.
No, żeśmy jeszcze wcześniej to klasa, nie?
Aha.
Żeśmy kup...
Kombajn.
No, no, wcześniejszy.
Kupiliśmy kosiarkę.
To ten drugi jest, tak? Czy, czy ten
To już wymieniony.
To już drugi, tak, to już
drugi teraz, tak? Aha.
Bo tamten
wymieniony.
Aha.
malutki był.
No i żeśmy co jeszcze?
Kosiarkę.
Gosia.
Kosiarkę, klasa, no i,
O.
Fendta.
O, o, a Fendt.
i ciąg, Fendta.
Dobra, możemy powoli ten. Do dwie i pół tony waży. O. No dobrze. To dobrze, że nie pojechałem na granicę, bo kurde.
No.
<laughs>
A tą drogą to daleko jedzie.
By były.
I wie pan co, gdzieś koło Tarnowa, tam pod Kraków, nie?
Gdzie? A tu, a to po, na powrocie.
Tarno, no, a to, czy, ta na powrocie, tu był najdalszy punkt i tego.
<laughs>
Tak patrzę, czy od tej, czy od tamtej strony, nie? To nie wiem, czy to kurde wziąć tu, czy tu.
No ja widzę właśnie, że tam by było chyba lepiej.
No, bo to się od tamtej strony bierze, nie?
No, no to właśnie, no zaraz.
To będę musiał jakaś...
Właśnie.
To trzeba było...
No, tylko to jest takie, mówię...
Cofnij pan.
O.
A, to tu...
Tu i tu można, nie? To mogę inaczej, musiał bardziej...
Właśnie.
No.
Bardziej zajechać chyba, nie?
Tak.
Tak, bardziej zajechać i tutaj też tam.
No, no, będzie...
Też.
Tam też miałem jak długie widły są, to nie ma problemu, nie?
Tak.
No, bo to takie... Tam będzie gorzej rozładować, nie?
Aha, widły w to.
Tak, tu się wyjeżdża i pasuje, nie?
Te, tak, no to to.
No, to tam wystarczy. To może jakoś to jakoś wykręcę tam po ukosie.
No, pan
Chyba, że się...
To pan tak.
Chyba, że musiał się nawrócić do drogi z powrotem i tu wcofać.
kierowca to tego.
Oho, ho, tyle.
Jak pan to?
No, mogę to tak wypróbować od razu, nie?
Jak panu pasuje?
Żeby pan
Tak, my już.
No nie, no bo mogę też tutaj wykręcić bardziej. No też, no jak tu wjadę tutaj, to też da radę, nie? Zdjąć.
Tak.
Później się mogę wycofać.
I później pan wycofie.
No dobra, to, to kombinuję do przodu. Aha.
Dobra, no można, pan tu pod, można powoli podjeżdżać. No, podpinam to. A soja to droga jest w ogóle w sprzedaży?
tysiąc siedemset, myśmy umowę podpisali, tysiąc siedemset netto. No to soja jeszcze tak w miarę.
A to ile to do jest hektara, bo no nie wiem.
Trzy tony. Trzy, różnie.
To, to, to szału nie ma, nie?
No ale, ale a zboże?
<laughs> A, no.
Co? Ile oprysków i...
A tu duże wkładu na soję? Nie.
No mniejszy.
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 Aha, aha. A bo tak się pytam, o tak.
No.
One takich rzeczy nie sieją chyba soi.
No.
Może, może sieją, może się nigdy nie dowiadywałem, nie? Czy sieją soję, nie? Groch takie, ten, to, to już rozmawiałem z klientami. O, że wałków nie zapomniał oddać. No, bo ja je popinałem, bo by nie było czym robić. Dobra. O, masz. Już. Jeszcze jeden pan ode mnie. No, mieści. No, tylko... Ja. No, w jego stronę w lewo, nie? <laughs> No, mi się tutaj... A.
Ale tam jest źle.
Je, jeszcze troszeczkę.
Tamta strona.
Jeszcze troszeczkę.
Ta strona.
O kurde. Niech pan odjedzie trochę, bo nie mam możliwości. Dobra. O, dobra. Poczekaj.
Tak?
A.
Teraz.
A.
A to specjalne takie było.
Tak, tak. To, to jest, później się aby do, bo czepi się, od dwie śruby się tam czy cztery odkręca, nie? I jest do przy kombajnie. Musi, można było na... Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze, deczko. Dobra.
O, o.
No, bo to niektóre jeszcze mają takie blachy przecież, takiego rodzaju blacha, ja to. A po do góry powolutku.
Do góry.
Jeszcze, jeszcze.
Tak, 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 czopkami, czopkami.
No, no może być, może być. O, dobra, i do góry. No, nie, no to. Ale jeszcze może na siebie troszeczkę, żeby na przykład się ze, ze tego nie zjechała. Oj, bo to by było dopiero.
Tak jest.
<laughs>
No, to by była Tak.
A teraz już nie, a to już nie. Teraz to już. <laughs> Już zdjęta.
<laughs> Jeszcze jest.
<laughs> Jeszcze jest, ale.
Jeszcze, jeszcze? Nie.
<laughs> No, a teraz już nie.
Teraz już nie, już teraz nie, tak.
<laughs> Tak, tak się można pośmiać, nie?
<laughs> Tak.
No, kurde. No i tam to sobie zawiozę, teraz po drodze, bo wczoraj zdjąłem jeszcze jedną maszynę. Kosiarkę do takiego Tomasza, dwumetrową do
A.
A to nie trzeba teraz odkręcić?
klienta. No, to sobie postawi później.
Postaw tu na ten.
Także później mógł wyjechać, tam nie będzie problemu. O.
O nie, spokój. A tutaj taki na przykład y, dużo osób właśnie, co jak to mówią, tych emigrantów, czy, czy tych, z tych z Ukrainy przy, przy, przy granicy, tu coś takiego jest? Je, czy jak to tam mówią?
E, to znaczy, że co?
No to znaczy no, jakieś tam te ludzie przechodzą przez granicę.
E, u nas nie, u nas tutaj nie, to tam bardziej Białoruś, tak.
Nie, nie? A bia, na Białorusi, a tutaj nie, tu spokój.
Tak, tu spokojnie, tak.
Aha. No ja się źle wyraziłem trochę, no, no, no bo tam, to, to nie wiem, czy to uchodźcy, czy jak tam, no <laughs> niektórzy mówią, no.
E, Nie, u nas raczej nie, raczej nie ma takiego problemu.
Nie, to...
Na razie, na razie, tak, na, ra na razie spokojnie.
Aha, no, na razie, nie, no na razie, no dobrze. No to fajnie. A no. I można działać w polu, kosić. A, wałki, kurde, wałki. O. O, o nawet kamyszka przywiozłem, akurat pasuje. Tego kamyszka białego. <laughs> Taki bon, no, czy bon, może się wyraziłem, kod rabatowy dla wykorzystania we sklepie tam.
Tala, tak? No.